Granicznej. To nie jest sympatyczny widok. Kobiety w studiu głośno protestują, a Chayene spokojnie instaluje lejce na swoich oczodołach.
Le donne che si gettano su di me. Continua ancora con questa manovra adesso
No nie wiem, czy dzięki temu staje się przystojniejszy.
è pronto a partire.
Wygląda to makabrycznie.
In questo momento sta tendendo al massimo i cavi e inizierà la
W tej chwili Chayene napina lejce i zaczyna ciągnąć. Spójrzcie, jak jest wychylony w tył. Ciągnie oczami 411 kg. Haczyki na końcach lejc są zaczepione w oczodołach.
Adesso allevata
Dzięki temu riksza się może poruszać.
che permettono al risciò di essere spinto. È proprio il caso di dire che con Belen a bordo questo tira più di un taxi
Jest to naprawdę niesłychane, aż trudno na to patrzeć.
per ricomandarla.
Skoncentrujmy się na modelkach. W końcu to zadanie polega w dużej mierze na przewiezieniu trzech pięknych kobiet przez 10 metrów.
Come potete commentare tecnicamente una cosa del genere?
Z tej perspektywy oczy to już kwestia drugorzędna.
Con tre del genere ha superato la linea dei 10 metri.
I właśnie w tym momencie przekroczył linię 10 metrów. Wyjmowanie haczyków jest równie atrakcyjne jak ich wkładanie, ale gdy Chayene już je wyjmie i się uśmiechnie, przestaje wyglądać tak bardzo ekstremalnie.